Witamy Was serdecznie, kochani uczniowie, w tych pięknych okolicznościach przyrody przed budynkiem naszej szkoły przy ulicy Piłsudskiego. Postanowiłyśmy skierować do Was te kilka słów przy pomocy nowych zdobyczy techniki, zdalnie, żebyście poczuli się trochę lepiej, żebyście poczuli, że jesteśmy my także zdani na zdobycze nowoczesnej techniki i że będziemy przy ich pomocy się z Wami komunikować. Ten rok dla nas wszystkich okazał się bardzo trudny i przyniósł wiele wyzwań. I Wy, i my musieliśmy od marca zmagać się z nauczaniem zdalnym. Zaprzestaliśmy kontaktowania się w szkole, bycia razem jako wspólnota. Kochani, natomiast nikogo z Was nie zwolniło to z pędu do zdobywania wiedzy i z chęci do rozwijania swoich zainteresowań i pasji. Efekty Waszych starań są tu przede mną, a Wy pewnie już też o nich wiecie. Są to Wasze oceny, jakie uzyskaliście na koniec tego roku szkolnego. Ten rok jest bardzo wyjątkowy, ponieważ takiej średniej nasza szkoła nie miała chyba w swojej historii. Kochani, średnia szkoły, jeżeli chodzi o oceny roczne, to pięć dwadzieścia pięć. Brawo dla Was i brawo dla Waszych rodziców. Wiemy, że bez ich pomocy takiej średniej pewnie nie udałoby się osiągnąć. Najlepszą klasą w roku szkolnym dwa tysiące dziewiętnasty dwa tysiące dwudziestym okazała się klasa szósta B, której wychowawcą jest pani Bożena Ponikiewska. Klasa ta otrzymała średnią na koniec roku pięć zero cztery. Brawo dla klasy szóstej B. Kochani, aż sto sześćdziesięciu pięciu, stu sześćdziesięciu pięciu uczniów, przepraszam, zdobyło na koniec roku szkolnego wyróżnienie za bardzo dobre wyniki w nauce i wzorowe oraz bardzo dobre zachowanie. Nie sposób jest dzisiaj wymieniać aż te sto sześćdziesiąt pięć osób, ale serdecznie, serdecznie wszystkim gratuluję i proszę o jeszcze w kolejnym roku szkolnym. Natomiast chciałabym szczególnie wyróżnić osoby, które w tym roku otrzymały średnią, wypracowały średnią sześć zero. Kolejność jest przypadkowa. Jest to Zuzia Markowska z klasy szóstej B, Mateusz Naruniec również z klasy szóstej B, Aleksander Gorczyca z klasy szóstej C, Maria Podlejska z klasy szóstej C, Adriana, Adrianna Roszkowska z klasy szóstej C, a także Hanna Błaszkiewicz z klasy siódmej A, Dominika Laska z klasy siódmej A, Patrycja Załęcka z klasy ósmej B, Zuzanna Borysiewicz z klasy siódmej A. E, przepraszam, Zuzanna otrzymała średnią pięć przecinek dziewięćdziesiąt trzy, również e, bardzo wysoką. Chciałabym wszystkim tym osobom jeszcze raz bardzo serdecznie pogratulować. Moi drodzy, chciałabym również szczególnie wyróżnić uczniów, którzy w tym roku otrzymają statuetkę Szkolnego Asa Ostródy. Kochani, z naszej szkoły jest to pięć osób. Tak się złożyło, że w tym roku są to e, dziewczęta. Gratuluję serdecznie Patrycji Załęckiej, Emilii Lipka, Oldze Jasińskiej, Julii Śliwkowskiej oraz Mai Rogalskiej. Dziewczęta otrzymają w piątek statuetki e, z rąk pana burmistrza.
W tym roku szkolnym wszystkie nagrody i świadectwa otrzymają z rąk wychowawców i pani dyrektor niestety tylko uczniowie klas trzecich i klas ósmych, ponieważ oni żegnają się z naszą szkołą. Ale dla wszystkich pozostałych uczniów są przygotowane wszystkie nagrody, tak jak obiecaliśmy, za konkursy, za wyniki w nauce, za wszelką aktywność na terenie szkoły. Te nagrody czekać będą na Was do momentu, kiedy wrócimy do nauki stacjonarnej. Mamy nadzieję, że uda nam się wręczyć je Wam już we wrześniu. Chcielibyśmy bardzo podziękować Radzie Rodziców, która sfinansowała wszystkie te nagrody, a jest ich naprawdę niemało, ponieważ sięga, sięgają liczby około czterystu nagród. Serdecznie wszystkim gratuluję, a Radzie Rodziców raz jeszcze dziękuję.
Moi drodzy, chciałabym z tego miejsca wraz z moimi wspaniałymi współpracowniczkami podziękować za ten rok szkolny, bardzo trudny i pełen wyzwań nauczycielom. Wielu z nich przeszło naprawdę chrzest bojowy, poradziło sobie świetnie z nowymi wyzwaniami, ucząc się pracy zdalnej z uczniem. Jestem każdemu z Was, koleżanki i koledzy, myślę, że jesteśmy wszystkie bardzo, bardzo wdzięczne i dziękujemy Wam za ten rok i prosimy również o jeszcze. Jeszcze raz dziękuję rodzicom. Mówię to po raz drugi, natomiast uważam, że bez ich ciężkiej pracy nie udałoby się nam przetrwać tych trudnych chwil. Dziękuję również pracownikom moim najbliższym, czyli pani Marioli Piekutowskiej, pani Magdalenie Popławskiej. Bez nich nie dałabym sobie na pewno rady. Dziękuję wszystkim pracownikom administracji, pani księgowej, pani kadrowej, pani sekretarz, paniom intendentkom, pani kierownik świetlicy. Wszystkie te osoby przez ten rok i w tych trudnych chwilach e, pandemii bardzo, bardzo mnie wspierały. Dziękuję pracownikom obsługi. Dziękuję im za to, że mogliśmy wszyscy na nich liczyć, że dbają o szkołę, dbają o, o wizerunek nie tylko wewnątrz, ale i na, i na zewnątrz. Kochani, proszę Was wszystkich o jeszcze i mam nadzieję, że kolejny rok będzie już tylko lepszy. Chciałabym jeszcze chwilę poświęcić na kwestie dotyczące wychowania w tym trudnym czasie pandemii. I szczególnie podziękować za pomoc pani pedagog Annie Kuźniar oraz pani Ali Kowalskiej, która pełniła obowiązki pedagoga w budynku przy ulicy Rycerskiej. Dziękuję za wsparcie. Dziękuję za to, że tak wspaniale zajmowaliście się panie naszymi uczniami. Dziękuję również pani psycholog, która również wspierała dzieci i rodziców w tych ciężkich czasach. Dziękuję jeszcze raz za to, że jesteście.
Kochani, i na sam koniec jeszcze ja. Takie ciepłe słówko, dobre słówko i dobra rada cioci Kloci. Pamiętajcie, jeszcze tylko kilka dni i wakacje. Wakacje to jest czas odpoczynku dla was, dla waszych rodziców, czas zabawy, czas szaleństwa. Bardzo was prosimy wszystkie trzy, wszystkie na wasze wychowawczyni i wszyscy wasi nauczyciele.
Tak.
Pamiętajcie, bądźcie rozważni, bawcie się mądrze, szalejcie jak się tylko da, ale uważajcie na siebie, na swoje bezpieczeństwo, na swoje zdrowie. Żegnamy się wa- z wami ciepłym słowem i zapraszamy was już niedługo, bo nawet nie wiecie, jak szybko to zleci. Dwa miesiące i spotykamy się tu pierwszego września w nowym roku szkolnym. Pa, kochani. Fajnych wakacji wam życzymy.
Do zobaczenia we
Buziaki.
Zobaczenia!
wrześniu.
Pa!
Kochani, dziękujemy za ten rok.